Właśnie w tym momencie szef sztabu wyborczego Koalicji Europejskiej pan Marcin Wiśniewski, pełnomocnik wyborczy pan Piotr Drążek rejestrują w Państwowej Komisji Wyborczej listę w wyborach do Europarlamentu Koalicji Europejskiej w województwie kujawsko-pomorskim. Myślę, że będziemy za chwilę mieli informację, że jesteśmy zarejestrowani może jako jedna z pierwszych ugrupowań politycznych.
Gdyby rząd Prawa i Sprawiedliwości w dwa tysiące dziewiętnastym roku wydał taki sam procent pieniędzy na oświatę, jaki wydano w ostatnim roku rządów Platformy Obywatelskiej i P S L u w dwa tysiące piętnastym roku, to wartość wydatków na oświatę powinna wynieść ponad pięćdziesiąt pięć miliardów złotych, a wynosi w dwa tysiące dziewiętnastym roku zaledwie czterdzieści osiem milionów złotych. Mamy miliardów złotych. Mamy siedem miliardów różnicy.
Politycy Koalicji Europejskiej przedstawiają w ostatnim czasie różne dane, no ale są to dane niestety nieprawdziwe. Polecam panom przyspieszony kurs podstaw matematyki. Na chwilę obecną wydatki rządu Prawa i Sprawiedliwości na finansowanie edukacji to czterdzieści sześć miliardów złotych i w latach dwa tysiące szesnastym dziewiętnastym zwiększyliśmy te wydatki o pięć i pół miliarda, a zatem jeżeli zostały zwiększone o pięć i pół miliarda, to nie mogły wynosić za rządów Platformy tyle, na ile powołują się panowie. Nie była to ta kwota, o której mówią.